Opłacało się na woblera porzucać, a z drugiej strony był ustawiony. Się tylko nie wypięło. O, ale walczy ładna. Kurczę, ale przywalił. Cześć, witam Was moi drodzy z nad wody. Piękne popołudnie, niebo niebieskie, ale już jakieś chmury się pojawiają. Ciężkie, takie burzowe. Mam nadzieję, że nic nie odpali pod wieczór i nie będzie mocno lało. Może trochę pogrzmi i uda się powędkować. Dzisiaj z sobą ultralajcik. Tutaj mam małą tantę. Wędkę na woblery. Tu taki nieduży woblerek. No delikatnie będę łowił. Ryby już zaobserwowałem. Wiem, że są, pływają. Tylko je skusić do brania. Naprawdę konkretne klocki tutaj pływają. Tylko no ciężko będzie. Woda niska, czysta. Jednak ta ryba nie jest taka chętna. Płoszy się szybko. Będzie takie znowu podchodzenie, szukanie tych ryb. No i może uda się te kilka brań zrobić i jakieś fajne ryby złowić. Mam taką przynajmniej nadzieję. Trzymajcie za mnie kciuki. Zobaczcie, przynęt, cały plecak. Dość ciężkie to mam, no ale wolę mieć wszystko niż potem <laughs> się zastanawiać, czemu tego z sobą nie wziąłem. Małe woblery. O, te najmniejsze gumki, mniejsze, większe tanty, jigi w tym pudełku. Zobaczcie, jigi. Na jigi małe też mogę popróbować, sporo tego jest. No i tylko łowić i oby ryby odpaliły. Swoją przygodę zacznę tutaj na tej miejscówce od ultralighta. Wiem, że tu rybki podchodzą, jest dość głęboko, taka dziura. Tam jest prądzik dość spory. Wiem, że na pewno te ryby tam siedzą, w tej rynnie. Na pewno tam będzie sporo ryby, tylko żebym je skusił. A jak nie, pójdę dalej, porzucam na woblery. Piękne rybki dzisiaj widać, naprawdę przepiękne. Może uda się nagrać na kamerze, ale jest naprawdę sporo tej ryby tutaj. Świnki jeszcze widzę nieaktywne. Lusterek nie widać, żeby jakieś były, żeby się coś działo. Ale one to piękny lin tu płynie. On na pewno nie będziecie widzieć. Taki lin 40 ponad lekko. Ale tak jak ostatnio pływają w toni, wątpię, żeby któryś się skusił. Nie wiem, na co by je złowić, ale piękne.
Coś mam. Jeszcze nie wiem co. Podbierak się przyda, bo ledwie wisi. Podbierak oczywiście niegotowy. Wszystko jak zwykle niegotowe. O, jakaś fajna ryba jest. Okoń. Okoń, ale taki dość fajny. Zobaczcie, jakie okonisko. Się kurczę nie spiął. Na woblerka go podpiąłem tak koło paszczy. Ale ładny. A, jest. Jest, pięknie. Zobaczcie, udało się rybkę złowić. Piękny, naprawdę już ładny. Zobacz, tak trafił nawet nie za bardzo. Tu się gdzieś zahaczył. To już odpięte. Koło pyska dostał. Ale ładny. O. Jest, udało się. I taki. Ale chudziutki ten okoń. Zobacz, jaki on ma chudy brzuch. Chudy ten okoń strasznie. No i taka rybka. Au, kurczę. Ale skaczesz, ale skaczesz. Już to wypiąć tego woblera, bo zaraz mi się w rękę wbije. No i woblerek głowny. No i udało się coś złowić. Zaraz wam pokażę. Takiego okonia. Nie jest jakiś kaban, ale już naprawdę fajny. <laughs> Jak na tą rzekę to już ładna rybka. Bardzo fajny. Zobaczcie. Przepiękny. Taki okoń. Taki. Poszedł. No nic, rzucam dalej. Na woblera skusiłem fajnego okonia. Mówię, porzucam. Zachmurzyło się, zobaczcie. Chmurki się pojawiają, więc porzucam teraz więcej na woblera i zobaczymy, co wyjedzie. Jeszcze dzisiaj wobler 5 gram, nieduży. 5 cm, niecałe. Ale nie ma wiatru, dziś się da fajnie rzucać. Trzeba dokładnie to tam obłowić, jak się taki trafił. Że jeszcze jakiś się skusi fajny. A może co innego. Tyle co powiedziałem, następna ryba. Ta już, oj, spadł mi, oj. Był okoń. Był piękny okoń. Aj, podobny przynajmniej. Mrówki mnie gdzieś tu obłażą, coś się tu dzieje. Ja nie wiem. Kurczę, no. Tyle co wrzuciłem. No, to tak jest po prostu. <laughs> Na rzece to jest. Ale przywalił. Widziałem, jak fajnie tam lusterkował. Mały nie był, taki 30 tak na pewno. Piękny okoń.
Nie uwierzycie, ale świnka przywaliła na tego woblera. Masakra jakaś. Ja się kręcę. Świnka przywaliła na tego woblera. Tragedia. Jak ona to zrobiła? Jak ona to zrobiła? Dobra, muszę ją wypiąć. Normalnie jeden wobler, jedna kotwicza w paszczy, a druga... Oj, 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 sobie krzywdę zaraz zrobisz. Dobra. Jedna się wypięło, a się oplątała. I taką świnkę złowiłem. Zobaczcie. Taką świneczkę i na woblera przywaliła. Jedną kotwicę miała w paszczy. Dobra, wypuszczamy ją. Miejscówki już prawie zarosły. Jeszcze się gdzieniegdzie da dostać do tej wody, ale ciężko. Tam chciałbym zejść. A tu porzucać. Ale zobaczcie, jak to wszystko porosło. Ciężko się łowi. Jakoś się rzuciło. Z dołu było lepiej. Jeszcze te trawki przeszkadzają. Teraz tu obrzucam. Dokładnie. No i się poplątał wobler. Trzeba go plątać. Może coś tutaj uderzy. Siedzi ten mały okoń. Naprawdę maleńki. Zobaczcie na woblera. Się zapiął wszystkie trzy. Już nie mógł inaczej. Muszę go jakoś powolutku uwolnić. O. Dobra. Lecimy dalej z koksem.
Mam rybę. Jest akcja. Ła! No podbierak do wody, ale jest. Się nie spiął, kurczę. Już dwie spiny dziś miałem. A szczupak, no. Na samą końcóweczkę. Fajny. Opłacało się na woblera porzucać, a z drugiej strony był ustawiony skubaniec. Kotwiczki nie są za mocne. Takie ryby. Może go jakoś scholuję. Jeszcze nie gotowy. <laughs> Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nie, nie, nie. Tam. Skubaniec. Ale walczy. Normalnie jest jakiś wielki, ale... Ale wpłynął. <laughs> No. Mały też nie jest. <laughs> Jest akcja. <laughs> Wypiął się w podbieraku. No nie mam sił <laughs> do tych ryb tu. <laughs> Super. No i udało się. Udało się złowić wymarzonego szczupaka. Zaraz wam pokażę. Bo go złapię, żeby się tak nie rzucał. I taki. No nie jest jakiś wielki, ale naprawdę fajny. Na tą wodę to już ładny szczupak. Zobaczcie. I trafiłem go na tego mojego woblera. Przepiękny. Ach, pięknie walczył. Taki szczupak, zobaczcie. Przepiękny. Bił się trochę w ten muł, ale zaraz odejdzie.
Kombinuję dalej. Trochę zaczęło wiać, więc teraz na gumy, może na obrotóweczkę jakąś większą. Spróbujemy na dwójkę. Fire Tiger może coś przywali na taką dwójeczkę. Dość ciężka to ona poleci. No te mniejsze to raczej nie bardzo. Może obrotówka coś przyniesie, zaraz sprawdzimy. Dobra, jest. Oj. Fu, jak komary już zaczynają atakować. Fu. Już komary nawet. Może na obrotówkę coś przywali. Damy jeszcze jedyneczkę, nas też spróbuję, ale dwójka spoko idzie. Wystarczająco. Rozpadało się. No, fajnie się zrobiło. Za bardzo ją do góry wywala. Za lekka. Teraz zaczęło padać. No i ten wiatr. No, powolutku będę tam kręcił, może co wyskoczy. Dzisiejszy dzień, no za łatwy to nie był, ale udało się szczupaka pięknego złowić i okonia. Brań też miałem nawet sporo, ale dzisiaj o dziwo wszystko na woblera praktycznie. I trzy piękne ryby zeszły niestety z tamtej strony. Może ten kij trochę za miękki i się nie wcinały za dobrze, ale uderzenia były w tego woblera. Te trzy fajne ryby mi spadły. No niestety też tak bywa. Szkoda, dobry by był materiał, jakby wyjechały. <laughs> Ale złowiłem ile złowiłem. Następny dzień zmagań. Dzisiaj miałem wolne popołudnie, więc sobie wyskoczyłem nad rzekę. Ostatnio się coś działo. Sporo ryb na woblera mi spadło, więc postanowiłem powtórzyć. Chociaż gdzieś dość późno jestem, bo gdzieś po 15. Nie wiem, jak mi to wyjdzie. Zobaczcie, woda już nie jest za czysta. Jednak już jest taka, no niefajna, <laughs> jak z wiosny czy w maju na początku. Jednak ona już widać, że jest ciemniejsza, dna już tak nie widać. No i dzisiaj wobler, na pewno będę próbował na to i spróbuję coś dołowić. Zobaczymy, jak to wyjdzie, więc trzymajcie za mnie kciuki, obym jakieś fajne rybki dzisiaj złowił. Jak na razie to jest echo. Woda spada płytko, ale trzeba próbować.
Okonie nawet nie... O, wyszły takie maleńkie okonie. Nieduże. No, łatwo dziś to nie będzie. Jeszcze nawet brania nie miałem. O, była ryba i spadła. A, zepsuł, nie zaciąłem tego. Ale to nie była duża ryba. Jakiś okoń pewnie. Ale uderzyło. Mamy na drugą stronę tam. Raz plecionkę zmieniłem, to mogę tam rzucać. Planuję tam obławiać właśnie tamtą stronę bardziej. Mam świnkę, wreszcie. Już myślałem, że dzisiaj nie złowię. Już się tylko nie wypięła. O, ale walczy ładna. Podbierak nieprzygotowany. Kurczę, jest masa. Ale walczy ta świnka. Oj, ten podbierak zasę tą sztycę wyciągnąć. Oj, ale fajnie. Coś pięknego. Ładna. <laughs> Przepiękna. Ale świnka, super. Skusiłem. No te rybki mogę liczyć. Taką skusiłem. No przepiękna. Super. <laughs> O, super ryba. No, zaraz ją wypuścimy. No już nabrałaś tlenu. Przepiękna. Uff, poszła. Za dużo tu się nie działo. Udało się jedną świnkę wywalczyć. Jakieś tam małe okonki wpadły. Kilka brań. Zmieniam miejscówkę. No i zahaczyłem. Kurczę, ale przywalił. Chyba pstrąg. Kurde, ale fajny. <laughs> Masakra, bo podbierak tu.
Ale jazda <laughs> na tantkę. Oj, zaraz za bardzo odkręciłem. Pstrąg naprawdę ładny. Oj, czy ja go wyciągnę? To jest pytanie. Piękny. Ale walka, ale przywalił. Coś pięknego. Jest! <laughs> Jest! <laughs> No. Ładny. Teraz wraca do wody. A go pięknie zdjąłem. Ale przynęta maleńka. Kurczę, oplątało się. Przepiękny. Bardzo fajny. Dobra. Jest. Tam chodzą. No co im tam zrobimy, to nie wiem. Próbuję podać. Może jakiś się skusi. No, uderzył, uderzył. Uderzył, ale to jakieś małe ryby. O, znowu szedł. Jakieś małe. Jest. Ale co to nie wiem. No to klenie. Ja myślałem, że to pstrągi. A to zobaczcie, takie małe klenie tam chodzą. Taki klenik tam wziął, a ja myślałem, że to pstrąg. No, moi drodzy, dzisiaj to przegiąłem do samego końca na tych rybkach. Ile się dało. I pod sam wieczór udało się fajnego pstrąga skusić. A teraz już idę do samochodu. <laughs> Ciemno się robi. Aj, dzisiaj naprawdę ciężko, ciężko. Tylko ta świnka i piękny pstrąg, ale ogólnie łatwo nie było. Dobrze, że w ogóle jakieś rybki zaliczyłem, ale tak jestem zadowolony. Ten pstrąg to mi wynagrodził całe dzisiejsze wędkowanie. Inne też kusiłem, jeden mi fajny też tam spadł. I wszystko na taką małą tantę, na małym koraliku. Dzisiejsze ryby. Na to tylko rybki reagowały. Też rzucałem na woblerem, za szczupakiem, ale się nic nie działo. No nic, żegnam się z wami i do następnego. Trzymajcie się, cześć.